Dla SZOŁŻAKA specjalne pozdrowienia od Łąki Łan.
Yo, SZOŁŻAKU, pozdrawiam cię, Gutek.
Cześć, tu Lolek, wokalista zespołu i pozdrawiam wszystkich widzów SZOŁŻAK.
I ruszamy!
Bartek! What is your profession?
To jest najlepszy moment Kortowiady.
Ale przestań!
Nie!
Maj nadchodzi, kupuj bilet do Olsztyna. Czasu jest naprawdę mało, Kortowiada się zaczyna. Duża scena, namiot, plaża. Dziś o jednym tylko mowa. Autobusy już.
pięćdziesiąt lat temu szłam w takiej Kortowiadzie i teraz szłam razem z grupą i cieszę się, że jestem młoda.
W Olsztynie każdy słyszy.
Koleżanka jest wiedźmą? Nie, jest przebrana za panią w kapeluszu w panterkę. A, koleżanka z jakiego wydziału? W N
O Olsztynie każdy słyszy. Każdy gada. Wiedzą, co się dzieje.
Właśnie władza zostaje przekazana w najwłaściwsze ręce. Ręce studentów.
Dzisiaj władzę my tu mamy, nowe prawa ustalamy. Nikt nie pije tutaj mleka, cała górka na nas czeka. Dziś azymut na antałek, rakor, akros, grawitacja. Nic nas dzisiaj nie powstrzyma, Kortowiada się zaczyna.
Przekazuję go przewodniczącemu panu Jarosławowi.
I pozdrawiam Mateusza. I was oboje. Julię i Mateusza. Julię, Mateusza, Mateusza i Julię.
Pozdrawiam Anię Maliszewską, która teraz korzysta z to i to ja.
Środowiska i rybactwa i cały azymut.
Tak jesteśmy.
Miłe, miłe ujęcie. Dobra.
Pozdrawiamy.
Uciekaj.
Pozdrawiamy Augustów, pozdrawiamy Pojezierze Suwalsko-Augustowskie, pozdrawiamy wszystkich, którzy tu mieli przyjechać, a ich jeszcze nie ma.
Pozdrowić wszystkich hipisów i w ogóle wszystkich ludzi, którzy uważają, że peace and love jest... I tutaj mój kolega Silniak się do tego przyłącza na pewno. On jest zbyt... żeby w ogóle coś powiedzieć, ale ja też w ogóle się dziwię, że tyle aż powiedziałam. I pozdrawiam wszystkich, i ciebie, i was, i w ogóle wszystkich.
Dzień dobry, ja bym chciał pozdrowić wszystkich, których znam. Yy,
Mamę, tatę, Romana.
nie, pod, nie podpowiadaj.
Przepraszam, czy ja bym mogła? Ja pozdrawiam mojego kochanego Piotrusia. Cześć, Piotruś!
Który śpi teraz.
Teraz, który śpi albo pisze pracę magisterską.
O Boże.
Pisz, słońce! My byśmy chcieli pozdrowić mamę i tatę.
Ale kogo? O, moich?
Moich i jego.
Jeszcze kręcisz? Pijcie browar, bo piwo to paliwo.
Wiedzą, co się dzieje. O Olsztynie każdy słyszy, o Olsztynie każdy gada. Autobusy już zabrane, wszyscy jadą do Kortowa. O Olsztynie każdy słyszy, o Olsztynie każdy gada. Wszyscy wiedzą, co się dzieje. Kortowiada, Kortowiada! O Olsztynie każdy słyszy, o Olsztynie każdy gada. Wszyscy wiedzą, co się dzieje.
Kortowiada zawsze nas zaskakuje ciepłym przyjęciem, liczbą e, też ludzi. Tak widziałem, jak w trakcie koncertu napływali, napływali i bardzo fajnie.
To jest miejsce, do którego wracamy zawsze z wielkim tutaj uściskiem serca, oczywiście pozytywnym. Raz w roku gra się utwór Kortowiada, zawsze gra się go w tym miejscu, w Olsztynie gramy rzadko, dlatego to jest miejsce strasznie dla nas wyjątkowe. Tutaj zaczynaliśmy i mam nadzieję, że będziemy na tej scenie występować jak najdłużej.
Kortowiada się zaczyna.
O Olsztynie każdy słyszy, o Olsztynie każdy gada. Wszyscy wiedzą, co się dzieje. Kortowiada, Kortowiada! O Olsztynie każdy słyszy, o Olsztynie każdy gada. Wszyscy wiedzą, co się dzieje. Kortowiada, Kortowiada! Tutaj zawsze cię przytuli najsłynniejsze rondo w mieście, zimny browar, chińska zupka i odpoczniesz sobie wreszcie. W poniedziałek po weekendzie, znowu rano na wykładzie, twoja głowa marzyć będzie o kolejnej kortowiadzie.
Taki program.
O Olsztynie każdy słyszy, o Olsztynie każdy gada. Wszyscy wiedzą, co się dzieje. Kortowiada, Kortowiada!